Dlaczego nie obchodzę urodzin? Bo nie mam zamiaru świętować faktu, że jestem o rok bliżej śmierci. Serio? Co tu do celebrowania? Że w kalendarzu ktoś ci dopisał kolejną cyfrę, a system nauczył cię cieszyć się z balonika i tortu. To nie jest żadna magia, to nie żaden wyjątkowy dzień, to tylko kolejny zwykły dzień, który albo przeżyjesz świadomie, albo zmarnujesz tak samo jak wszystkie poprzednie. Ludzie robią imprezy, wieszają serpentyny, udają, że to moment radości, a w środku czują tylko presję, że czas ucieka i nic się nie zmienia. Dla mnie każdy dzień ma większe znaczenie niż te sztuczne rytuały, bo każdy dzień to moment, żeby działać, żeby rosnąć, żeby cisnąć jeszcze mocniej. Dlaczego mam czekać na jeden dzień w roku, żeby poczuć, że jestem ważny? Jeżeli sam o siebie nie zadbasz codziennie, to żadne życzenia 100 lat cię nie uratują. Urodziny to teatrzyk dla tych, którzy boją się spojrzeć w lustro i przyznać, że kolejne lata niczego w ich życiu nie zmieniły. Dlatego ja nie obchodzę urodzin, bo nie mam zamiaru oddawać kontroli nad moim życiem jakimś datom w kalendarzu. Dla mnie liczy się to, co robię teraz, tu i dziś. A ty? Świętujesz urodziny, żeby przykryć pustkę, czy codziennie żyjesz tak, że nie potrzebujesz tortu i świeczek? Napisz w komentarzu.